Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na tak, yy, tak wolałabyś, Would You Rather. E, tak, widziałam u Maksyneczki i Katasu, mega mi się spodobał, także stwierdziłam, że dla Was go nagram. Także może nie przedłużając, zaczynajmy. Pytanie pierwsze, wolałabyś y, stracić wszystkie swoje maskary, eyelinery, pomadki i błyszczyki, albo stracić wszystkie swoje palety i cienie do powiek? Myślę, że wolałabym stracić wszystkie swoje cienie i palety do powiek, no bo jak będę miała eyeliner i maskarę, no to mogę sobie zrobić po prostu kreskę, wytuszować rzęsy, jakaś fajna pomadka czy błyszczyk i mam taki fajny, klasyczny makijaż. Um, no a, a z samymi cieniami, no to nic bym nie zrobiła, no bo co, bym sobie wymalowała oczy i bez tuszu, bez pomadki, to tak trochę e, nie bardzo, także wolałabym stracić te wszystkie cienie i palety. Drugie, wolałabyś um, ściąć wszystkie swoje włosy? O Boże, albo nie, albo nie obcinać ich już nigdy więcej. <laughs> Nie obcinać ich już nigdy więcej. Ja, słuchajcie, moje włosy nie pamiętam kiedy raz y, obcięłam. Y, w Polsce jak była mama, mi jedynie podcięłam może z dwa centymetry końcówki, te takie wiecie, mysie ogonki. A tak to, to naprawdę, Jezu, wolałabym nigdy nie ścinać włosów. Wolałabyś mieć koralowe y, policzki albo różowe? Różowe. Nie wiem, czy to chodzi o kolor różu, czy o, o ten, o naturalny kolor moich policzków, ale wolałabym mieć różowe. W różowym wydaje mi się lepiej wyglądam i, i w sumie mam praktycznie same różowe róże. <laughs> Jeden może jest tylko koralowy. Czwóreczka. Mm, jeśli miałabyś tysiąc dolarów do wydania, wolałabyś kupić ciuchy albo kosme- czy kosmetyki? Yy. Ciuchy. Ciuchy, no bo nakupowałabym sobie za tysiąc dolarów y, kosmetyków i co, i kiedy ja bym to zużyła? No wiadomo, jeżeli pójdę i nakupuję sobie jakieś ekskluzywne marki, no to miałabym tylko kilka ich. To myślę, że już nakupowałabym sobie ciuchów. Tak, no, y, kosmetyków mam dużo, no, no ciuchów też. Ale myślę, że no te ciuchy. I może bym kupiła te dwa kosmetyki. <laughs> Dalej pytanie. A, muszę poprawić tam, bo nie widzę. Eee, piąte. Wolałabyś nałożyć pomadkę jako eyeliner, czy eyeliner jako pomadkę? Eee. Eyeliner jako pomadkę, no bo mogłabym mieć jakieś kolorowe eyelinery i sobie zrobić jakieś kolorowe, fajne usta objechane. A, a pomadka jako eyeliner to tak chyba nie bardzo, więc raczej już eyeliner jako pomadkę.
Szósteczka. Wolałabyś kupować tylko w Macu czy tylko w Sephorze? Tylko w Sephorze. Ja słuchajcie, nie mam nic z Maca i no nie chciałabym być uwiązana... Ma, kochanie, zostaw moje włosy. No nie chciałabym być ym, uwiązana, wiecie, z całą marką już na zawsze. Ała. A w Sephorze jednak jest ym, sporo firm. Także myślę, że e, wybrałabym Sephorę. Siódemka. Wolałabyś e, używać jednego cienia do powiek, czy jednego, czy jednego koloru pomadki do reszt, do końca mojego życia? Jednego cienia! Nie wyobrażam sobie mieć tylko jedną pomadkę do końca życia i co? Będę miała ochotę na róż, a tu patrzcie, mam sam, samego nudziaka. Będę miała ochotę na nudziaka, a tu patrzcie, mam taki róż. Więc myślę, że wolałabym już używać tego jednego cienia, jakoś bym to tam przebolała. Jakiś fajny kolorowy liner i byłoby spoko. Ósemka. Wolałabyś zimą nosić letnie ciuchy, czy latem nosić zimowe ciuchy? Ojej. Zimą nosić letnie ciuchy. Zwłaszcza, że tutaj zimy nie ma, e, tutaj w Szkocji nie ma zimy jako zimy, e, bo zima to ciepła tutaj jest. Także wolałabym nosić letnie ciuchy zimą, zawsze można, wiecie, wezwać taksówkę i taksówką szybko gdzieś pojechać, wrócić i jest spoko. Także tak. Także letnie ciuchy zimą. Dziewiątka. Wolałabyś y, ciemne paznokcie czy jasne paznokcie przez cały rok? Ja, ja bardzo lubię i takie, i takie. I nie wiem, no moje dłonie chyba lepiej wyglądają w jasnym czy w ciemnym. Chociaż nie, wybrałabym ciemne. Ja częściej noszę ciemne paznokcie, jakieś, jakieś brązy, jakieś fiolety, także myślę, że wybrałabym ciemny. Pytanie dziesiąte. Wolałabyś zrezygnować ze swoich ulubionych produktów do ust, czy ulubionych produktów do oczu? Do oczu. Ja jestem szminkomaniaczką, ja uwielbiam y, pomadki, uwielbiam szminki, produkty do ust, także no już wolałabym zrezygnować, myślę, że z cieni. No. Z cieni.
Tak.
Aczkolwiek najlepiej to z niczego, ale jak już bym musiała, no to raczej z cieni. Wolałabyś nosić tylko twoje włosy związane w kucyk, yy, czy taki um, messy kok? E, messy kok. Ja bardzo często noszę koki, e, sobie je zawiązuję i, i już wolę właśnie tak niż chyba. Chociaż też chodzę często w kitce, aczkolwiek no najlepiej to wolę mieć rozpuszczone, ale e, sądząc po tym, jaką fryzurę częściej noszę, no to będzie to właśnie taki messy kok. Ym, no tak. Dwunastka. Wolałabyś nigdy Nie pomalować swoich paznokci ponownie, w sensie już nigdy nie malować paznokci, czy nigdy nie używać błyszczyka. Nigdy nie... Nigdy nie używać błyszczyka. Tak, ja lubię błyszczyki, ale, ale ja nie wyjdę w niepomalowanych paznokciach. Mi się... To, to czuję się taka naga. No ale pozbawiam się, nie używałabym jedynie błyszczyków, ale pomadek mogłabym, więc e, stwierdzam, iż no już bym zrezygnowała ze swoich błyszczyków. I ostatnie pytanie, trzynaste. Wolałabyś zgolić swoje brwi, czy... A, bo to chodziło o to, ja pamiętam z filmiku, bo to nie jest dokończone pytanie. E, wolałabyś e, zgolić swoje brwi, czy je malować e, maskar-, e, markerem, o to chyba chodziło. E, z tego co pamiętam, no i wolałabym <laughs> malować je markerem. Pisakiem. Tą wyższą stroną, jak też już mówiły Maxineczka i Katosu, zawsze mogłam to sobie jakoś poprawić innymi kosmetykami, dobkami poprawić. E, no a zgolić brwi wyglądałabym po prostu jak debil. Także tak, kochani, to było wszystkie trzynaście pytań do tego tagu. Yy, mam nadzieję, że tak Wam się spodobał. Mi się bardzo podobały pytania. Yy, dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja już uciekam robić obiados. I co, ściskam Was gorąco, buziaczki przysyłam, całusy i ściskam Was, pozdrawiam i do następnego. Pa!